Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie 7 maj 2021. Do liczby minus pierwiastek z 10 dodajemy 5. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Otrzymany wynik jest liczbą większą od 1, dodatnią mniejszą od 1, mniejszą od minus 8, ujemną większą od minus 8. Żeby obliczyć to zadanie, to musimy oszacować pierwiastek z 10, a dokładnie minus pierwiastek z 10, ponieważ przybliżonej wartości nie znamy. Więc szacujemy pierwiastek z 10, czyli musimy znaleźć dwie liczby, z których znany jest pierwiastek i między którymi znajduje się 10, a dokładnie minus 10. Znamy pierwiastek z 9, czyli tutaj będzie dziewiątka, ponieważ jesteśmy w liczbach ujemnych, więc 9 będzie tu. I oczywiście pierwiastek z 9 to jest 3, a że jest minus tu przed pierwiastkiem, czyli minus 3. Zatem z tej strony będzie, za trójką jest czwórka, czyli pierwiastek z 16, czyli to będzie minus 4. Więc minus pierwiastek z 10 znajduje się między minus 4 a minus 3. Oczywiście bliżej trójki niż czwórki, bo dziesiątka jest bliżej dziewiątki, więc będzie to w przybliżeniu na przykład równe minus 3,2. No można przyjąć minus 3,1, można przyjąć minus 3,3, to się nic nie stanie, my i tak działamy w przybliżeniach. Zatem mamy w przybliżeniu następujący zapis. Minus 3,2 dodać 5, czyli od piątki odejmujemy 3,2, można w słupku, czyli 5 całych to jest 5,0, bo pamiętamy w odejmowaniu przecinek pod przecinkiem. Od zera nie można odjąć 2, więc od piątki pożyczamy, tu będzie 4, a tu 10. 10 odjąć 2 to jest 8, przecinek, 4 odjąć 3 to jest 1, czyli to będzie równe 1,8. I jaka to jest liczba? Czytamy odpowiedzi. Czy 1,8 jest większe od 1? Oczywiście jest to liczba większa niż 1. Czyli od razu mamy prawidłową odpowiedź A, ale żeby być pewnym na 100%, to sprawdźmy sobie jeszcze pozostałe. Czy jest to liczba dodatnia mniejsza od 1? No nie pasuje. Czy jest mniejsza od minus 8? No nie, bo jest większa. Czy ujemna większa od minus 8? Też nie pasuje. Czyli faktycznie prawidłową odpowiedzią jest tutaj odpowiedź A.